Dieta Pomidor, zdrowa dieta z dostawą do domu. Z kodem zaciosem20 zyskujesz minus 20% na wszystkie diety. Dietapomidor.pl. Wejdź już teraz i zamów.
Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki.pl.
Firma DREWKOM oferuje drewno tartaczne, kominkowe oraz konstrukcyjne. Surowiec certyfikowany, spełniający normy. Transport na terenie całego kraju. Dostępność wielu gatunków rodzimych, jak i egzotycznych. Prosimy dzwonić pod numer 669 404 075.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Znajdujemy się w Będzinie na gali MMA Attack 6, a ze mną dwóch gości specjalnych tego wydarzenia, Kruszynka i Kajmano. Witam was panowie serdecznie.
Witam serdecznie.
Siemano, siemano.
Panowie, na jaką walkę dzisiaj tutaj najbardziej czekacie? Bo wiem, że walczy Ares i chyba ten pojedynek też was bardzo interesuje.
Interesuje, bo walczy z Mateuszem. Mateusz jest też moim, oboje są moimi bardzo dobrymi kolegami, nawet mógłbym powiedzieć przyjaciółmi. No i co, niech wygra lepszy. No nie jestem tutaj postronny, muszę... Mateusza znam z sali, Aresa znam, jakby powiedzieć, od podwórka, więc no będzie ciekawie.
Ogólnie panowie, nie na darmo jesteście tu zaproszeni we dwoje, no bo wy znacie się już sporo okres czasu i chciałbym troszeczkę posłuchać o tych waszych wspólnych treningach w sanatorium.
No co to może dam Kasprowi, żeby Kasper powiedział troszeczkę.
No tak jak mówisz, no gdzieś tam poznaliśmy się w sanatorium. Wiesz jak jest, no swój swojego pozna. No co, tak jak mówiłem we wcześniejszym wywiadzie, no tytan pracy nie dawał mi spokoju, wiesz. Rano oczywiście, wiesz, podjazd, jedzenie, bo chłopak lubi zjeść, nie? Trzeba go dobrze dokarmić, nie? No i co, tak naprawdę treningi, spanie, treningi, spanie. Tak jak mówiłem, no jeśli dojdzie do tej walki, której nie jestem zwolennikiem, no to przekona się, co to jest siła fizyczna i tytan pracy. A co, a my, tak jak powiedziałem, no swój swojego poznał, mamy dobry kontakt, jesteśmy, wiesz, w jednym wieku. No i co, no oby tylko poznawać takich ludzi i z takimi ludźmi się trzymać i otaczać, nie?
Ja wiem, że ty, Kajmano, mówiłeś, że ty już tylko walki charytatywne i tak dalej, ale gdybyście dostali propozycję, może nawet i walkę w szczytnym celu 2 na 2, ty z Kruszynką w teamie kontra ktoś tam inny.
Nie, no to o, jeśli taka propozycja padła 2 na 2, nawet nie charytatywnie, <laughs> nawet nie charytatywnie, no to jak to mówi klasyk, wjeżdżamy, rozjeżdżamy, nie?
To jeszcze rozważyć chciał. A ty, Kruszynka, co na ten temat byś powiedział?
<laughs> Słucham, zapraszam przeciwników.
Właśnie u Kruszynki jest to fajne, że on po prostu nie przebiera, tylko który rywal chce, to wchodzi.
Udało ci się...
Kuba, teraz twoja kolejna pytanie.
Czy udało ci się kilka obaleń obronić właśnie od Maxa na tym sanatorium albo wspólnych treningach?
No, tak, no udało mi się obalić, że leżałem, <laughs> także nie, no wiem, no słyszę, nie, no śmieję się, no coś ty, no wiesz, ja nie miałem nigdy wcześniej do czynienia z zapasami, że tak powiem tak, ja byłem tym trenerem od stójki, a on był tym trenerem od zapasów, także no,
Nie obronić obalenia.
Mogę powiedzieć <laughs> tylko, że po kopnięciach Kacpra nogi były silne.
Nie no, powiem tak, no treningi były mocno intensywne, ale to tak jak wam mówiłem we wcześniejszym wywiadzie, tu jest siła fizyczna, nie? I ktoś sobie może mówić, że wiesz, wspomaganie środkami, nie środkami, to nie ma przełożenia. Jeśli nie jesteś tytanem pracy i nie masz tego wyrobione przez lata treningów, to nie zrobisz takiej siły fizycznej, jaką ma Kruszynka. No ja doświadczyłem, robiliśmy różne treningi parterowe i zapaśnicze i, że tak powiem, nawet takie akrobatyczne, no to uwierzcie mi, że przy jego wadze i wzroście chłopak jest naprawdę zwinny fizycznie i akrobatyczne sztuczki też potrafi, nie?
Kruszynka, jaka jest twoja właśnie ulubiona technika zapaśnicza?
Kurczę, ulubiona, słuchaj.
Łapać, rzucać, nie?
<laughs> Dokładnie, łapać, rzucać, łapać, rzucać. Nie no, ja wywodzę się z zapasów klasycznych. Wiadomo, że teraz robię więcej wolnego, bo pod MMA są wolne lepszą bazą. No, ale tak jak Kacper powiedział, siła fizyczna zawsze była i zawsze będzie. Była zawsze moją domeną, kurczę, no i większość rzutów, no raczej rzuty, nie?
Pod MMA chyba wolny styl jest lepszy, prawda?
Tak, oczywiście wolne.
Jeśli chodzi, Kruszynka, teraz o twoje przygotowanie, to wiem, że jest ta gala RFA, przeciwnik już jest ci znany?
Jest.
No i jak byś go ocenił na przestrzeni tego, jak sobie obczaiłeś jego walki, czy ten jego rekord?
Słuchaj, to nie jest jak z klasyczek, nie mi to oceniać. Trenerzy się tym zajmują, ja jestem od roboty.
Jesteś od roboty. To teraz może też pytanie do Kajmano, czy przyjedzie na galę RFA, żeby wspierać tutaj Maxa do Sosnowca?
Tak, tak, nawet ostatnio znajomi mi wysyłali, że Kruszynka walczy w Sosnowcu. Ja mówię, no to na pewno nas nie zabraknie, będziemy dopingować. No słuchajcie, no to będzie po długiej przerwie pierwsza walka Kruszynki. Wiadomo, zawsze dochodzi gdzieś tam stres, ale ja wiem, że po pierwszym uderzeniu chłopak się odpali, nie? Wiesz, najważniejsza w klatce zimna głowa, <laughs> ale no ja tak jak mówiłem, no jak tu ktoś zderzy się z nim, no to mówię, no pociąg z maluchem, nie? Ja doświadczyłem tej siły gdzieś tam przy tych treningach i naprawdę byłem pod wrażeniem, bo robiłem naprawdę, wiesz, czy na szarkach, czy gdzie indziej z ciężkimi i wiesz, też chłopaki byli silni, nie? A tu naprawdę, no zresztą widać, wiesz, no chłopak lubi zjeść, musiałem tam troszeczkę czasem, mówię, że
Coś zajechać.
budzę się w nocy, a tu chłopak, wiesz, wsuwa sobie coś i mi tylko mówi cichutko, mówi, ale mi coś tam podsuwał jeszcze, wiesz, także nie, tak pół żartem, pół serio, nie. Myślę, że wiesz, pierwsza walka na przetarcie bardziej psychiczne, A jak wygra w dobrym stylu z chłodną głową, tak jak wam mówiłem wcześniej, ja współpracowałem z Songiem trochę wcześniej, jest profesjonalistą, wiem jakie robi treningi, a wiem też jak trenuje Kruszynka, jak do tego się przykłada, dlatego wiem, że ten duet naprawdę namiesza jeszcze dużo. Byle tylko, wiecie jak jest, no to są jednak, MMA jest sportem kontuzyjnym, także mnie to też wyklucza przez pewne kontuzje, dlatego życzę Kruszynce, żeby po prostu nie miał kontuzji, żeby cały czas, wiesz, mógł trenować i mógł walczyć, bo wiem, że po pierwszej walce tak naprawdę to będzie taka dla niego weryfikacja i sprawdzian i psychiczny, i fizyczny, i co będzie dalej, nie?
Czy udało się właśnie gabarytowo dopasować rywala do Maxa, do Kruszynki? Bo w Czechach tam RFA chyba nie ma takich mocnych, wysokich właśnie zawodników z kategorii ciężkiej.
Słuchaj, nie było z tym problemu, dostałem propozycję, od razu ją przyklepaliśmy i tyle.
A jeszcze o co chodzi na przykład z Kings Areną, bo chyba tam podpisałeś kontrakt, a finalnie będzie się bił właśnie na czeskiej gali.
Kurczę, no słuchaj, nie chciałbym poruszać tych tematów, po prostu nie wypaliło. Z Rafałem mamy bardzo dobry kontakt, na pewno jeszcze na Kings Arenie mnie zobaczycie, ale niestety, no na pewno nie w turnieju, tak? Turniej się okazał, miały być zasady MMA, turniej z obaleniami K1, okazało się, że jest same K1, jak wiecie, ja nie jestem w 100% samym stójkowiczem, więc po prostu sobie to odpuściłem i będę walczył na zasadach MMA.
Walczy na zasadach MMA, ale jeszcze ta przyszłość w Kings Arenie nie jest definitywnie zakończona.
Nie, mamy bardzo dobry kontakt, więc na pewno w Kings Arenie mnie zobaczycie.
Ode mnie teraz takie pytanie, właśnie tutaj wspomniałeś o Songu. Ty, Max, z Songiem robisz tylko te treningi fizyczności twojej, motoryki i tak dalej, czy jednak też zdarza się sporty walki, te elementy tam mieszać?
Robimy głównie motorykę, siłę, wytrzymałość. Są też elementy, pracujemy nad moją chłodną głową, żeby tak jak Kacper mówi, nie podpalić się i troszkę to ostudzić.
Nie podpalić się od razu.
Bo kto mnie zna, ten wie, że z tym...
Tu trzeba studzić tą głowę, tu trzeba studzić tą głowę, bo tu jest naprawdę krótki ląd, nie?
Tak jest, tak jest.
Krótki ląd i wiem, że nawet jakby to poszło na wymianę, to jednak jest MMA, małe rękawice, waga ciężka, więc no wiesz, jeden cios może ci zakończyć walkę, a wiem, że jak robiliśmy tam nawet jakąś technikę, tarczę czy ten i wiecie jak jest, no robiliśmy to po przyjacielsku, wszystko miało wyglądać typowo na trening, ale jak się czasem gdzieś złapaliśmy, to wiecie jak jest, jeden drugiemu nie chce odpuścić i ja wiem, że w walce typowo jak walczysz z przeciwnikiem i chcesz mu urwać głowę, to wiem, że jakby Maksiu się podpalił, no to <laughs> albo wiadomo.
A ludzie patrzą. <laughs>
<laughs>
Chcę cię zapytać jeszcze, Max, o jedno. Czy spodziewałeś się, że ta twoja pierwsza konfrontacja z Denisem Załęckim przyćmi galę Fejmu, która odbywała się w sobotę? Bo już szczerze nikt nie gadał, odkąd wywiad się pojawił na kanale Za Ciosem, o gali Fejmu, tylko każdy o tym, że masz walczyć z Denisem Załęckim właśnie na tych najbrutalniejszych zasadach Vale Tudo w przyszłym roku.
Słuchaj, walki na gołe pięści zawsze przynosiły więcej, jakby więcej zainteresowania. Tutaj są nie dość, że są gołe pięści, tu jest parter, tu są, no, tak jak wiemy, jakie są zasady King of the Street, to brak zasad, no kurczę, wiesz, nie od dzisiaj, jak mi jakby powiedzieć, kurczę,
Brak zasad. Są mu znane.
są mi znane, no i tyle, to dobrze Kacper powiedział, nie są mi obce, o tak.
Może panowie podacie właśnie swoje rekordy siłowniane, bo jest z was duże chłopy i może widzowie, fani są ciekawi tego. Na przykład wyciskanie płaskie, martwy ciąg i może przysiad.
Oj kurczę, wiesz co, ja kiedyś miałem epizod na siłowni, bo byłem trenerem, no to przy wadze 92 kg na ławce to było dwie paki, przysiad to był 240, martwy 250, a teraz nie wiem, czy nawet było pustego, bo też już trochę, tak jak mówię, kontuzje doskwierają, ale coś tam podnosiliśmy z Maxem, <laughs> także było fajnie, nie? No ale myślę, że na pewno Maksiu, z tego co pamiętam, martwy był pod trzy paki, także on już opowie więcej, nie?
To już mocarne.
Kurczę, tak, na klatę było 220, przy wadze 110, przysiad był 200, no i tak jak Kacper powiedział, tam w martwym było 360, ale to było z podestu, więc to nie było z pełnej ziemi, więc było troszkę łatwiej, nie?
No to ty chyba ten kryptonit cały, tak jak Superman miał w sobie, no nie? Musiałeś dotykać, bo kurczę, to jest no naprawdę, powiem ci, ogromne wyniki kosmiczne. No i fajnie, że potrafisz to przełożyć w sporty walki, bo to też jest sztuka, no nie? Jednak wiesz, sporty siłowe łączyć ze sportami walki, nie każdy to potrafi.
Wiesz, to też, tak jak Kacper mówił, ja się wracałem po kontuzji i robiłem samą siłę, dlatego to były takie wyniki, bo no, nie jest to możliwe po prostu połączenie sportu walki ze sportami siłowymi, żeby robić takie wyniki i być dobrym sportowcem na macie, nie? Więc wtedy robiłem samą siłę i tylko siłę, taką chamską siłę, no i wtedy porobiłem takie wyniki, teraz na pewno takich bym nie zrobił.
Panowie, ostatnie słowa tutaj do widzów na kanale Za Ciosem i na kanale Jakub Krzysiak Wywiady MMA.
No co, obserwujcie MMA Attack 6, będzie się działo.
No, ode mnie tak samo. Oglądajcie dzisiejszą galę, wykupujcie pay-per-view. Naprawdę fajne, mocne pojedynki. No i tak jak było już zapowiedziane, Kruszynka walczy w lutym tutaj w Sosnowcu na RFA, tak?
Tak jest.
No, także zapraszamy wszystkich, bo na pewno będą też fajne, mocne grzmoty. Obserwujcie profil Kruszynki na Instagramie.
Jak chcecie mój też, zawsze coś tam się znajdzie.
Kajmano.
No i co, kibicujcie, bo pamiętajcie, że sport, a nie patologia, nie?
No i czekamy tutaj na jakąś propozycję dla obu panów. Oni we dwóch w drużynie kontra dwóch.
No oczywiście, nie?
Tylko że no gdzie takich dwóch znajdziemy, wiesz, gabarytowo, no ale może...
Znajdziemy, nie?
<laughs> Znajdziemy.
Słuchaj, wiem kogo możemy wziąć. Tego, co z Mariuszem Pudzianowskim Eddie Hall ostatnio walczył i Martyna Forda. Akurat by to pasowało dobrze.
No myślę, że coś ciekawego. Jeśli ktoś będzie chciał to zorganizować, ja jestem tam, wiesz, zwykłym szaraczkiem, żuczkiem, także Maksiu teraz jest na topie.
No zasięgi masz duże, to wiesz. <laughs>
Ja tak jak mówię, z Maksiem w ogień pójdziemy i myślę, nie jedną głowę byśmy urwali, nie?
No i fajnie by się to obejrzało.
Tak było w sanatorium i tak jest teraz.
Dokładnie.
Po dzień dzisiejszy i będzie to długo trwało.
Tak jest.
Panowie, dziękujemy. Bardzo dziękujemy. Dzięki wielkie.
Pomidor to dieta pudełkowa prosto od Magdy Gessler. Jest to świetna jakość w ekonomicznych cenach. Koniecznie sprawdź nasze nowe, przepyszne menu.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od 2005 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. www.blachyminda.pl.